Dobry wieczór wszystkim. Witam was w trzecim odcinku. Skończyliśmy na tym, że y, musimy pomóc naszemu koledze, którego porwali. My oczywiście się uwolniliśmy już od tych ludzi.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka rozbitków uciekła do lasu. Może wyślemy za nimi pogoń?
Dobra, co tu zrobić? Chyba zastrzelić ich muszę.
Nie, ojciec Matias poszedł sam. Kazał nam tu zostać. Co? Dlaczego? Bierzmy to! Pomocy!
O. O nie! Ja go nie zabiłem?
To tylko dziewczyna! Wchodzimy! Nie widzę! Musi gdzieś tu być.
Aj, aj, aj. Dobra, może to ogarnę. Oby.
Tam jest! Strzela do nas!
Nie, naprawdę nie wiem, jak niektóre pociski mogą nie trafiać. No to akurat były straszne. Dobra, jeden. Ej, naprawdę. Co jest grane? Poczekajmy, się wychyli. Dobra, mamy go. Mimo wszystko dałem radę. Dobra, wchodzimy.
Musi gdzieś tu być! Znajdźcie ją! Złapać czy zabić?
Więcej ich tu nie było?
Zabić! Za dużo z nią kłopotów.
Muszę to podpalić. Gdzie jest ogień?
Wy dwaj, sprawdźcie z tamtej strony! Tak jest.
Eee. Aha. Eee. No wiem, że potrzebny jest ogień, ale... Gdzie on jest? Chyba że to mam zestrzelić.
Co to było?
A, no.
Cicho, cicho!
Faktycznie o to chodziło. Tylko że hałasu trochę narobiłem. O.
Szukaj dalej! Musi gdzieś tu być! E?
Ej, no. Serio?
Znalazłeś coś po tamtej stronie? Nie! Nic tu nie ma! Jaskini. Cholera.
Spadła. Nie. Raczej nie.
Dobra. Zabieraj tę latarkę.
Uwaga! Pożar się rozszerza!
Dobra, on chyba nie jest w ogóle świadomy, o co chodzi. <laughs>
Tam jest! Atakuje od boku!
No nie, zauważyli mnie.
Wszyscy przez ciebie spłoniemy!
Ale się trzęsie ekran.
Płoń! Niech ktoś ją obejdzie!
To mi nie pomaga. No nie. Aj. Dobra. O nie. Jeszcze tam. No nie no. No. Jako tako poszło. O kurde, ale się pali. Muszę tu skoczyć. Dobra, udało się. O, ledwo, ale się udało.
Dam radę.
O. Dajesz, dajesz. No to teraz chyba uciekłem na dobre. Albo nie.
Roth?
O.
Roth, już idę! Och, dzięki Bogu żyjesz.
No nieźle oberwał.
Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło się Widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda. A,
Ach. A masz jakieś wieści o innych?
żadnych. A,
Chwila, co ty robisz?
wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale, ale ty, ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu.
<laughs> Nie no, tutaj akurat odpoczynek nie wystarczył.
Okej, okej.
No i co z nim zrobisz? Odstaw już go.
Dzięki Bogu żyję. Ślady wilków. Boże, co ja wyprawiam?
Ach, rzeczy Rotha muszą gdzieś tam być.
Wilki zabrały mu rzecz. No, coś podobnego. Jest tu coś? Jest jakieś wejście. Eee. No dobra. No i jesteśmy.
Ruiny. Z okresu Kamakura. Czy to wszystko należało do Yamatai?
Być może.
No. Dobra, teraz chyba tutaj.
Wszystko jest w środku.
O! Do jaskini czy tam? Jakieś symbole tu są. Dobra, tu nic nie ma.
No to idziemy.
Tak, zdecydowanie miałem tutaj wejść. No i są. No już tym razem z pistoletem. Już nie ma to tamto.
Przyszłam tylko po bagaż. Nic więcej. Mam. Dobra. Muszę z tym wracać do Rotha.
O! A! Tym razem się udało. Wracajmy szybko do tego biedaka. O ile jeszcze żyje. Jak myślicie, żyje czy nie żyje? Dobra, zobaczmy, co da się zrobić.
Okej. Trzeba cię połatać.
No, myślałem, że będę jakoś ręcznie to robił. Jakieś klawisze. No i wstał.
Roth.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał S O S. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
No i pewnie ja muszę to zrobić.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Pewnie.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Ale zajebisty czekan.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie.
A to przy okazji.
I może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
Dam radę.
Dobra, dobra.
Wespnę się tam.
No patrzcie, daję radę. Kapitalnie. Świetne to jest, bardzo. Mi się podoba. A, teraz pewnie będzie skok. No to już go zeksplorowałem. Taką mam nadzieję. O! Prawie spadłem.
Ej! Znalazłeś coś? Nie, nic.
Nie no, znowu oni?
Co? Nic! Nikogo tu nie ma! W życiu tutaj nie dotrą!
Co?
To co, wracamy do bunkra?
Nie no, hałasu narobię.
Nie, przeczekajmy burzę. Dobra!
Chyba że z łuku.
Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka!
Jasne.
Myślisz, że to dobry pomysł? Co do diabła?
Okej. Chyba... Dobra, teraz jestem chyba pewny, że nie narobiłem przypału. A tamtego mi się nie chce zbierać. Stąd jakoś... A, mogę tak, okej. Czemu te rzeczy, te rzeczy się świecą? Te ptaki na przykład. Nie mam pojęcia. Jeśli ktoś z was wie, może mi napisać w komentarzach. Byłoby mi bardzo miło.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Tak. No. Dobra. I na górę. No i... E. Brawo.
Laro, jesteś tam?
Jeszcze jestem.
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał S O S ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
Hej, hej, wstawaj, wstawaj! Mamy tu intruza!
O.
Dalej łapać ją!
Proszę!
Skąd się tutaj wzięła?
Nie musicie tego robić!
O kurde.
Trafiłem ją! Zapłaci!
No. Już myślałem, że nie umarł. Nie.
Już po tobie!
Zostaw mnie.
Należysz... A! O
Nie mogę go bić. No dobra, to masz z łuku.
Mam złe przeczucia.
Kurczę, kobieto, nie masz czego założyć?
Mówię ci, Reyes, to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Teraz, Alex. Ja.
Wygląda na to, że to może być jednak problem z elektryką.
Poważnie?
Hej. Hej! Kim jest ta mała lisiczka, co?
A, urocza, prawda?
O, bardzo urocza.
A, to Alicja.
Alicja, tak?
Moja córka.
O.
Ma czternaście lat. I już jest mądrzejsza od ciebie.
To musi mieć chyba po swoim ojcu.
Nie zwracaj na niego uwagi. No i
Okej, zajmę się tym. Coś z elektryką. Po ojcu. Tak.
Byłem ci ja raz nad jeziorem. Łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody. Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w dziewięciu przypadkach na dziesięć. Potem cały tydzień dochodziłem do siebie. I od tamtej pory nie tknąłem ani kropli. Do zobaczenia przy kolacji, sam.
Będziemy tam, wiesz.
Dobrze, możemy kręcić? Dziękuję. Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie trzecie, akcja.
No dobrze, teraz ją złap i rozetnij jej brzuch. O tak. Tak, musisz...
Chryste panie, cięcie, cięcie, cięcie! Ach.
E, on ma zamiar wrócić?
Doktor James Whitman, archeolog.
Pójdę po niego.
Słynny archeolog, odkrywca. Rzadki gatunek ryby. Nie jestem od krojenia rzadkich gatunków ryb.
Słynny archeologu, doktorze Jamesie Whitman.
Jestem archeologiem, odkrywcą.
To tylko ryba.
Nie będę kroił żadnych ryb.
Poradzi pan sobie.
Nie będę kroił ryb. Cholerne reality show telewizyjne. Miałem zapoznawać ludzi z kulturą, a nie nowymi przepisami na obiad. Eee, bez urazy, Johna.
Widzowie pragną treści, doktorze Whitman. Wie pan o tym. Póki nie znajdziemy zaginionego królestwa, potrzebujemy filmu. Może zaczniemy od początku, dobrze? W montażu zrobimy z pana Gordona Ramsaya, zobaczy pan.
Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie czwarte, akcja.
Okej, złap ją dobrze i rozetnij jej brzuch. O tak.
Studiowałam historię Yamatai tak długo, że mogłabym ją wyrecytować przez sen. Jeśli jednak się mylę i królestwo nie leży w Smoczym Trójkącie.
Pamiętam, jak znalazłaś to na wykopaliskach ojca. Przybiegłaś do mnie w swojej piżamce w pingwiny, żeby się pochwalić.
<laughs> Miałam pięć lat. To było moje pierwsze znalezisko.
Tak. Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Hmm. Ojciec też tak powtarzał.
Ojciec coś o tym wiedział. Możesz mi wierzyć. Byłby z ciebie bardzo dumny, Laro.
Zbliżamy się do sztormu.
Cóż, cokolwiek nas czeka, poradzimy sobie.
Hm.
Ciekawe nagrania, co nie?
No dobrze, Laro. Weź się w garść. Wszyscy na ciebie liczą.
Opowiadają tam, co tam się działo przed tą całą wyprawą.
Dzięki Bogu za trening Rotha. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego. To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani. Zabijają i rekrutują, ale dlaczego? To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą? Czego chcą? Czego szukają?
Tego się na pewno dowiemy. No dobra. Nie, naprawdę, czemu te ptaki się świecą? Może jakiś trop mają? No ciii.
Ej! Ty! Nie celuj we mnie! Co to było?
Nie wiem, co to było. Eee... Strzelajmy, póki... Póki mnie nie widzą. Tam jeszcze jeden jest, co nie?
Chodźcie tutaj!
O, no tego się nie spodziewałem. No to mam przerąbane. No nie. Jakiś tam był na nim cel. Chyba się udało, co? No, chyba to mamy.
Widać, nie tylko my chcemy odkryć tajemnicę tej wyspy. A w sumie. W sumie to chyba nie chcą odkryć tajemnicy, tylko odkryć skarby. To brzmi bardziej prawdopodobnie. No nie. Okej. Tutaj coś mamy.
Ta moneta znalazła się w obiegu w Japonii prawdopodobnie w połowie dziewiętnastego wieku.
Okej. No i mamy... O kurde. Aj, aj, aj. Ostrożnie. A, nie mogę wziąć tego karabinu. Za to możemy wziąć dużo strzał. Naprawdę nie mogę z tego celowania. Uwierzcie mi, że męczę się tak samo jak wy. I mnie to też nie rajcuje. No dobra, jesteśmy już chyba u celu.
Bunkier? Z czasów drugiej wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
A nie, tam jest cel. Tak mi się wydaje.
A, zamarznąć można.
No, można.
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe. Jeśli mam utknąć na tej wyspie na za... Każdy, kto się nam sprzeciwi, ginie. To my jesteśmy panami tego pieprzonego więzienia.
No dobra. Ja bym na tym momencie zakończył. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i siema.